Cześć, tu Karolina Pytlarz, witajcie na moim kanale. Byłam teraz na zlocie w Krakowie, jak mówiłam w poprzednim filmie. No i niestety nie udało się założenie, że nic nie kupię, <laughs> ale kupiłam dużo mniej niż ostatnio. Ale właśnie od razu na wejściu <laughs> znowu była właśnie manufaktura kwiatowa. Mam dwie wizytówki, bo dwa razy tam kupowałam i dwa razy mi panie dały, tam dziewczyny. No i właśnie kupiłam sobie na pół z Beatą, bo to w sumie może dosyć drogie jest. <clears throat> A tak to się podzieliłyśmy, tego jest dosyć sporo. Tutaj sobie akurat właśnie wzięłyśmy po pół. No a tutaj przez przypadek, bo nie wiedziałam, że już jedno mam, kupiłam sobie drugie. Znaczy zapomniałam, bo Beatka to nosiła i ja potem byłam sama, no i wzięłam sobie jeszcze jeden. To się troszkę pokruszyło, jak widzicie, jeszcze się kruszy, ale ja sobie to pozbierałam do woreczka i zrobię z tego taki shaker naturalny. Dodam kuleczki, więc to tam powinno się fajnie rozpadać. No i właśnie za drugim razem, jak tam podeszłam, wzięłam sobie takie gałązki, one tak <laughs> jak instrument troszkę, ale właśnie gdzieś tak pojedynczo pododawać takie gałązki. Te rzeczy tutaj były po złotówce, więc myślę, że fajnie, że się opłaca. Właśnie albo w całości można, albo pourywać po kawałku, po jednym gdzieś tam delikatnie do kompozycji dać. No a w całości, no to trzeba to jakoś zabezpieczyć, wiadomo. Ja mam taki lakier do który mi to usztywnia, trochę jak żywica działa. Nie wiem, jak to się teraz dokładnie nazywa. Wzięłam sobie takie kwiatuszki, to też jest naturalne, z czegoś naturalnego zrobionego. Niestety ja się nie znam, więc Wam nie powiem. Nie mam też pamięci do takich <laughs> nazw, ale właśnie takie kwiatuszki sobie kupiłam. I jeden taki wielki, też tak pozwijany, wiecie, bardzo fajnie. Fajnie to wygląda, można to razem nawet połączyć. Więc to by były pierwsze <laughs> zakupy. Pierwsze i ostatnie chyba, bo potem jak drugi raz podeszłam, to już praktycznie na koniec. Widzicie, ten się tak kruszy, a ten jest taki zbity i tak się lepiej trzyma.
No ale tak, muszę sobie jakiś ten dzbanuszek załatwić, żeby to włożyć do takiego dzbanuszka. Teraz na razie trzymam w takim pojemniku plastikowym wszystko, znaczy takie kory, takie gałązki suszone jakieś, ale tam już jest ciasno, więc przydałoby się coś nowego. Tak, no i tutaj też takie właśnie ułamane. No takie suszone rzeczy trzeba pamiętać, że szybko właśnie się łamią i mogą się szybko zniszczyć. Więc właśnie warto gdzieś tam je trochę zabezpieczyć jakimiś płynnymi rzeczami. I Studio forty. Ja Wam się przyznam, że mam ich kolekcję <laughs> z grzybami. Taką poszukam może. Nie umiem jej znaleźć teraz. Ale kiedyś ją wyciągałam, żeby była tak w miarę na wierzchu. No i widzicie. Bo ogólnie kolekcja jest fajna. <laughs> No tylko właśnie. Nie mam czasu i to tak potem jest. Ale taka właśnie z grzybami. No i chciałam dokupić do niej jakieś dodatki, ale już nie było. Tutaj jest ulotka. Ja sobie właśnie już przez internet patrzyłam, bo tam była zniżka przed zlotem, właśnie na te stemple. Ale no stwierdziłam, że nic nie kupuję, nic nie potrzebuję i tak dalej, więc nie brałam. No ale potem właśnie tak w takim ferworze zlotowym, wiecie, człowiek czasami oczami kupuje, więc sobie kupiłam. No ale nie żałuję, fajny tutaj jest taki plasterek, wiecie, można sobie tak na to nakleić jakby taki plasterek, albo wsadzić do wazonika, takie kartki clean and simple. Będą z tego bardzo fajne. No i fajne są te kłosiki. I do tego wzięłam sobie takie rameczki i to mnie zdziwiło, bo właśnie przez internet nie było tego widać. One są takie grube, są podklejone na kleju już od razu. No i właśnie takie fajne dziecięce jakieś kartki, można z tego fajne zrobić. Tutaj takie pastelowe. Wzięłam sobie wszystkie te rameczki, bo były naprawdę, znaczy prawie wszystkie, bo były naprawdę fajne, są naprawdę fajne. Najbardziej <laughs> chyba te mi się podobają, te jednokolorowe, no ale te też są bardzo fajne. No i widzicie, tu macie raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze taki kwadracik do tego.
Więc myślę, że super. A tu sobie wzięłam takie naklejki zwykłe. One są przeźroczyste chyba. I właśnie do jakiegoś art journala, czy tam właśnie na te kartki ze stemplami, z użyciem tych stempli. Tak właśnie w razie czego jakby mi przypasowały, to sobie wzięłam. No i właśnie te ramki. No i to był chyba w sumie największy zakup taki zlotowy. Tak mi się wydaje. No ale tak właśnie czaiłam się już nieraz na te Studio Forty, no a że właśnie byłam, widziałam, no to nie mogłam sobie <laughs> odmówić. Odwiedziłam znowu Snip Art, bo właśnie zaciekawiły mnie te słoiczki. Ostatnio o nie nie zapytałam. A to są takie mikrokulki w różnych kolorach, naprawdę multum kolorów tam było. I ja sobie wzięłam tutaj takie delikatne różowe, takie koralowe, zielone, takie turkusowe bardziej i takie fioletowo-granatowe. No takie nieokreślone, ale takie może bardziej fiolet. No bo to zawsze właśnie do shakerów, czy właśnie tak po kwiatkach posypać, to bardzo ładnie wygląda. No i byłam tam dwa razy, <laughs> więc mam dwa gratisiki, taki kot i takie śnieżynki. Tu kot właśnie z myślą o mojej teściowej, która lubi koty, bo sobie potem jeszcze dokupiłam właśnie parę kolorów. No i wzięłam maski, po 7 zł takie maski, więc stwierdziłam, że super, super cena, <laughs> niedużo. Więc wzięłam sobie takie napisy, śnieżynki, taki damask, a la koronka, coś takiego. I taki zegar malutki, bo to może właśnie fajnie nawet na taki DLC wyglądać. Gdzieś tam spod kompozycji taki zegar. Myślę, że super. Nawet właśnie takie clean and simple kartki byłyby świetne. <laughs> Chwili. Tutaj już wstaje i trzyma się mi za nogę. Idziesz do mnie? Odwiedziłam znowu Paper Heaven, to już taki <laughs> zwyczaj, chociaż w Poznaniu, znaczy w Poznaniu byłam się tylko przywitać, a teraz sobie robiłam właśnie kartkę dziecięcą i tam są takie bardzo kwieciste te dziecko marzeń właśnie, tam są takie dosyć kwieciste te Te papiery i takich właśnie gładkich mi tam brakuje, więc wzięłam sobie taki jeden i takie wianuszki właśnie z kolekcji, bo wtedy we Wrocławiu nie widziałam tych okładkowych arkuszy, więc tym razem sobie wzięłam. I dorwałam taką starszą kolekcję, jak we śnie. Ja z takich turkusowych, były właśnie zielone i turkusowe. Z turkusowych robiłam zaproszenia kiedyś komunijne, a to są właśnie z takim różem z tyłu i wzięłam sobie też dwa arkusze. Ale kiedyś było na cieńszym papierze, <laughs> czuć pod ręką. Kropka to też taka jedna kolekcja z pierwszych, które miałam. Wtedy miałam i duże kropki, i małe kropki, tam były różne rozmiary tego. I z tyłu są właśnie niebieskie, więc to też było fajne, że wystarczyło obrócić i tak fajnie się tym pobawić. Gra w kolory to też miałam, z tego też były <laughs> różne wzory, więc tak sentymentalnie trochę poleciałam. No i tęcza właśnie do takich, żeby mieć też takie gładkie arkusze. Tu jest pomarańczowy, tu jest żółty. I dwa wzięłam sobie koralowe, które z tyłu właśnie są czerwone. Więc tak, i chciałam dodatki do takiej leśnej z jagodami, nazwa była. Nie pamiętam teraz i nie było. To chyba mam od Zmorki, bo <laughs> byłyśmy potem z Beatą u Zmorki po zlocie, bo Zmorka miała jechać z nami, ale niestety źle się czuła i nie pojechała. No i powiedziałyśmy, że potem przyjedziemy na kawę do niej. No i jako że nie było właśnie tych jagód, to dostałam takie gratisiki leśne. No a u Zmorka właśnie chciała się pozbyć pasków, więc trochę od niej dostałam. Tutaj, znaczy dostałam, powybierałam sobie to, co chciałam, to takie autka jakieś. I właśnie z tej jak we śnie. Tutaj takie tagusie świąteczne też się przydadzą. Tutaj z tęczy. I tutaj też z tej leśnej, nowej. Tu i tutaj dziecko marzeń. Kwiatuszki są tam. Ale czas. Nie mam też tych kwiatuszków. I złote sny. I takie listki. Z jakiej kolekcji, ale to są chyba takie uniwersalne. Więc tak, to sentymentalny powrót <laughs> do przeszłości z Paper Heaven, dawnymi galerią papieru.
Filip. No, ty tu cały czas patrzysz, cały czas klęczy i wstaje już na nogi. On ma 7 miesięcy, więc to jest masakra. Tak, tutaj jest jeszcze snip art. Był jeszcze Hobbyland i tam sobie wzięłam takie ryżyki. Takie właśnie fioletowe i zielone. I zielone te kamyczki, bo ja mam sporą kolekcję, ale zielonych akurat nie mam. No ja w sumie byłam przekonana, że mam wszystkie kolory, a tu się okazało właśnie, że jeszcze wyszły jakieś nowe, albo <laughs> no jeszcze jest mnóstwo kolorów ogólnie. I w scrapkowo wzięłam sobie takie cekiny, właśnie takie mroźne, fajne będą na zimowe projekty, a w tych jest nawet śnieżynka na górze, więc super. Więc tak. I oczywiście dostałam ATC, ale ja niestety nie wyrobiłam się, żeby zrobić. I bardzo miłe to było właśnie, bo ja podchodziłam do ludzi i ludzie do mnie podchodzili. Tutaj właśnie Olga podeszła do mnie <laughs> i właśnie, że specjalnie dla mnie ma, że mnie ogląda, także pozdrawiam Cię, Olga. Taki słodki króliczek. Piękny jest, bardzo mi się podoba i bardzo mi miło, że podeszłaś do mnie, Olga. Tutaj mam też, i myślałam w ogóle, że mam tylko dwa, a tutaj nagle się okazuje, że mam cztery aż. Tutaj mam od Magdy Felux, Art Studio, Magda Felux. No. Także też bardzo mi miło, też Madzia do mnie podeszła, się przywitałyśmy, w końcu jesteśmy właśnie w jednym DT, więc nareszcie się poznałyśmy. Więc super, bardzo się cieszę i też pięknie to wygląda. Filip robi demolkę. Była też Marzena Krusińska. Też właśnie piękne ATC zrobiła. Bardzo mi się podoba, takie bardzo mix mediowe w stylu właśnie Marzenki, piękne. No i <laughs> drugie ATC dostałam, znaczy drugie w sensie teraz, bo w Poznaniu dostałam i teraz, od Beatki, z którą właśnie jeździłam na zloty. Moja towarzyszka <laughs> niedoli. Też jest takie właśnie fajne, taka niebieska, to jest tak spuchła od nagrzania, ale pięknie to wygląda. I takie cudne kwiatuszki. Piękne. Także kolejne wspomnienia.
Zachowane właśnie na takich kartach i na zdjęciach, które jak zwykle wrzucę Wam na samym końcu. Także bardzo miło. Tak, trochę inny klimat tam był w Krakowie. Nie wiem, czy przez to, że w centrum miasta, czy że też może tak ciaśniej trochę znowu. Chociaż potem właśnie siedziałyśmy w lobby, więc nie było aż tak ciasno. Na koniec była też Magda Kosiorowska, też właśnie z DT, więc super, że mogłyśmy się też poznać. No, fajne są takie zloty. Na pewno będę miło je wspominać i to był chyba ostatni zlot w tym roku, więc na ten rok to już koniec, ale w przyszłym roku też na pewno będę chciała jeździć i uczestniczyć w zlotach, bo naprawdę no, <laughs> atmosfera i to uczucie później właśnie takie, no, takie szczęście po prostu, że można się tak spotkać, no jest nie do opisania. Aha, jeszcze jedna paczka, znaczy paczka. To właściwie przez Marzenę wzięłam, bo tutaj pokazała, że tutaj są takie maki. Jeszcze z tym w środku z grzechotką. Ja kiedyś takie maki dostałam od cioci, ale zrobiłam jedną pracę z nimi. Znaczy dostałam, zerwałam sobie z ogródka po prostu. A reszta mi spleśniała, bo coś tam włożyłam jeszcze niedoschnięte, no i cała ta paczka była wtedy spleśniała. I kupiłam sobie właśnie taką paczuszkę. Ona kosztowała chyba 40 zł jakoś w przecenie. No i tyle fajnie właśnie, że pani mi <laughs> zamieniła po prostu, bo ten zestaw, te kolory nie miały akurat tych maków. No ale bardzo chciałam właśnie tutaj te kolory, tam były takie morskie właśnie w takich odcieniach. A ja nie chciałam, więc pani mi bez problemu zamieniła. I to są inne wstążki niż te, co ostatnio kupiłam, bo te są bawełniane, więc one w dotyku w ogóle są bardzo no, inne po prostu i no fajne też na pewno. Takie jakby, wiecie, no bogatsze jakby, no pewnie też inaczej będą farby przyjmować, inaczej wyglądać i tak dalej. I się tak nie plączą przede wszystkim. Tu jest ta paczka ostatnia, więc one są takie cieniutkie, a te są takie, wiecie, grube, <laughs> porządne jakby w cudzysłowie. Więc taka jest między nimi różnica. Ale w tej paczce właśnie był też Nie wiem, jak on się nazywa. Wiedziałam. Coś na H. Hortensja? Nie wiem. Ale właśnie takie gałązki zasuszone już. Tak, w różnych kolorach, takich trochę jesiennych, więc fajnie. Tutaj takie coś. <laughs> Trochę straszydła, ale no, może coś tam w kompozycji, nie wiem, to pewnie jakiś kwiatek ma być, ale no nie wiem. Do tego właśnie takie szpuleczki. 4 szpulki. Tutaj jest takie napisy na kalce. Może otworzymy sobie. Taka taśma, zegar. <clears throat> To jest naklejka. Wszystko to jest naklejkowe, tylko no tak, taka faktura jak kalka. To jest jakiś papier taki delikatny. Taki zegar. Fajne są te zegary. A tutaj są napisy. Można sobie wyciąć, porozdzielać, pociąć. Tak, no i one są po angielsku. Ale to nie szkodzi. Ostatnio się przekonuję do tych angielskich napisów, szczególnie właśnie na inspirację, jak robię. Więc takie, no fajne, że to fajne jest, że to jest właśnie naklejka. No i taki wstążeczek przy okazji. Tak, to jest właśnie też było przewiązane, te kartki były tą białą wstążką przewiązane. No i to są jakieś strony <clears throat> z książki jakiejś starej, to jest epitologia, jakiś słownik chyba, ekonomia. Gdzieś były nuty, więc to też było trochę lepsze. <laughs> Ale tu jest mapa, tu są takie bardziej zniszczone, jakieś stare zdjęcie. Także tak. No, bardzo ciekawy ten boksik. W sumie dobrze, że się na niego skusiłam. No i te wstążeczki też są bardzo fajne. No i tam właśnie jeszcze były takie kuleczki, a jako że ja właśnie wracam <laughs> do korzeni, powiedzmy, to sobie kupiłam zielone, różowe, takie magentę i taki turkusik.
Żeby mieć właśnie do kompozycji. I tutaj właśnie to też z myślą o kompozycjach kupiłam. Ostatnio tak sobie właśnie pomyślałam, że kiedyś używałam i koronek więcej i potrafiłam takie prace koronkowe robić i właśnie takie wkładałam byle gdzie takie różne plastiki i staram się do tego wracać, bo gdzieś tam od tego odeszłam. Jak miałam przemeblowanie tutaj w domu, znaczy tego kącika mojego, no to jednak powkładałam to gdzieś tam, wiecie, potem ciężko to wyciągnąć, nie jest już tak łatwo dostępne, nie leży gdzieś tutaj na wierzchu, tylko właśnie trzeba sięgnąć, potem schować i <laughs> no jakoś tak było mi to ciężko. No ale wracam właśnie do tego i mam nadzieję, że teraz znowu będzie tego więcej, już trochę jest, no ale tak, no wracam na stare tory, <laughs> powiedzmy, no ale wiadomo, zmiany są nieuniknione, cały czas coś się zmienia, więc i mój styl pewnie też się w jakiś tam sposób zmienił, chociaż dalej pozostał taki <laughs> może bardziej naturalny i leśny, ale jednak właśnie no, brakowało mi takich zapełniaczy. Stęskniłam się za pracą z nimi, więc no, mam nadzieję, że już nie znikną. <laughs> Także tak. W tym filmie to wszystko. Dajcie znać, czy byliście, czy się gdzieś tam minęliśmy. No i aha, jeszcze widziałam Renię Hondzyńską. Asię Szulik oczywiście, z Asią się śmiała, <laughs> że ciebie to na każdym zlocie normalnie <laughs> widzę. No ale taka w sumie prawda, to w sumie bardzo miłe zawsze, bo Asia też zawsze się serdecznie ze mną wita. Sama mnie jeszcze woła zresztą, chociaż właśnie na zlotach się widziałyśmy dopiero pierwszy raz. Kiedyś tam mówiłam, że przyjadę do niej na kawę, no ale to zaczęła się pandemia, więc tak nie chciałam jej nachodzić <laughs> też za bardzo. No może w końcu do niej przyjadę też, pojadę. Także tak, no bardzo miłe to jest, bardzo, bardzo, bardzo miłe są takie zloty, fajne, można poznać też jeszcze nowe osoby, także super. No a w tym filmie to wszystko. Dzięki i do następnego razu. Cześć!